No. No. Witam was, widzowie, w filmie. Kurczę, jaki to- A dobra. To jest piesek Łobuz, to jest mój piesek, to jest Jamnior. Ała. A dzisiejszy, już mi się przypomniało, dzisiejszy film jest pod tytułem jak właśnie oduczyć gryzienia takiego psa, jakim on na przykład jest. Widzicie, jaki to... Ej! Widzicie, on może warczyć sobie, ale no właśnie. Krok pierwszy. Psa najlepiej karcić, na przykład. Mus? W pysk. Koło pyska. Nie wolno oczywiście w nos, ponieważ to może się skończyć śmiercią naszego czworonoga, ponieważ on straci bardzo potrzebny zmysł, czyli węch. To jest bardzo potrzebna metoda. Kolejnym to jest częste zmienianie mu gryzaków oraz dodawanie mu nowych zabawek. Na przykład patrzcie, to jest misiu, którego dostał wczoraj albo przedwczoraj, już nie pamiętam. O, widzicie, już ten, już jest tutaj przy tym, już poluje na to. Ale też jak chcecie ukarać tego psa, to właśnie teraz jest krok trzeci. Należy robić tym... Łobuz! Tak jest na mój piesek. Łobuz! Nie wolno! Nie wolno! Nie wolno! Nie! Nie wolno! Widzicie? On powoli... O! Patrzy się na nas. Jak pies się na nas patrzy, to znaczy, że on niedługo skończy robić to, co robił, ale to jest akurat szczeniaczek. Zobaczcie, jaki sprytny. W ogóle szczeniaczki mają tak, patrzcie, widzicie, to takie lekko czerwone, to jest rana, którą łobuz mi stworzył tydzień temu. Tutaj sobie misia gryzie. Kochany pisiatek. Przechodzimy teraz do kroku czwartego i ostatniego. No właśnie, niedługo, niedawno mnie bandit ugryzł. Także tak. Należy... Już poleciał dojść. Należy pieskowi dać karę, na przykład rzucić w niego taką krówką. Mu się to może nie spodobać, ale oczywiście psa to nie boli, ale będzie wiedział, że no rzeczy, które zaatakował, to mu oddadzą. Także to jest najlepszy powód. Także to wszystko w tym odcinku. Jeszcze chciałem powiedzieć o ważnej rzeczy. Robi się nowe akwarium. Także pa!